Witajcie, kochani rejsowicze. Dzisiaj pozdrawiamy Was z Santorini, wyspy zakochanych, wyspy, którą często wybieramy na zaręczyny, na śluby. I nieprzypadkowo są z nami nasi znajomi, klienci, którzy, wyobraźcie sobie, takimi nowożeńcami są od N lat. Przedstawiam Wam Darka i e, Alicję. Chciałam Was zapytać, powiedzcie może, co Was skłoniło do wybrania tego rejsu i jakie są Wasze wrażenia po pobycie na Santorini?
To może najpierw ja dwa słowa. Mąż mnie zaprosił i zrobił mi niespodziankę, a co go skłoniło, to jeszcze trzeba męża zapytać.
Miłość do żony.
Miłość do żony. Przyznacie się, która to rocznica?
Przyznamy się. dwudziesta piąta.
Dwudziesta piąta.
Okej, jak się podoba na wyspie?
Super. Pięknie, w ogóle cały rejs.
Zajebiście.
Darek, gdybyś się miał oświadczać drugi raz.
To bym się zastanowił.
<laughs> A oprócz tego uważasz, że to jest super miejsce na takie...
Nie ma lepszego chyba.
Nie ma lepszego. Także bawcie się dobrze, świętujcie i pozdrawiamy wszystkich.
No, dzięki już. Kończ powoli, bo już płaczę.
<laughs> Do zobaczenia, pa pa!
Buziaki, pa.